Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Ark Survival Evolved. No i dzisiaj zabieram się za jaskinię. Tak jak widzicie, mam full set yy, flaku. Oprócz mojego goryla. Mój goryl ma yy, metalowy hełm, ponieważ mogę na niego założyć. Statystyki jego są wyekspione. Ma już osiemset procent mili. Trochę ekspiłem też w tej jaskini, więc trochę nie będzie potworków. No i dobra, z ciekawych rzeczy mam takie rękawice chitynowe za czterdzieści procent pancerza i taki chitynowy tors dwieście trzydzieści pięć procent pancerza. No i dobra, ja myślę, że trzeba zabrać się teraz już do jaskini. Idziemy oczywiście po pierwszy yy, artefakt. No i jeszcze zapomniałem wspomnieć o pistolecie, który też posiadam, stworzyłem go. Ma on pięćdziesiąt sześć amunicji w zapasie plus sześć w magazynku. Tak więc na spokojnie sześćdziesiąt cztery amunicji powinno starczyć. To oczywiście wszędzie już powinny być potworki, przynajmniej tu w tym miejscu. Lecz niestety już je wybiłem, a nie zdążyły się odrodzić do odcinka. A już dwa razy powiem wam, że już tu wybijałem. Myślałem, że się akurat odrodzą. Myślę, że pójdę sobie dolną ścieżką, bo można też skręcić w prawo. No i tutaj jest pierwszy taki skaliste przejście nad lawą, trzeba uważać, bo jak wpadnę, no to ja przeżyję, bo mam grappling hooki. Gorzej z moim Giganotopithecusem. Giganotopitekiem. Pomyliły mi się nazwy. No i dobra. Tutaj na razie jest bezpiecznie. Tutaj też, szczerze wam powiem, wybiłem. Chciałem się trochę przejść, zobaczyć, jak to tylko wygląda. No i dobra. Tutaj już możemy sobie skręcać w prawo. I będziemy skręcali w prawo, tylko najpierw zabijemy sobie te yy, dwa yy, nietoperze. A właśnie, poza tym zabiłem też jedną alfę, z której mam toporek sto osiemnaście procent oraz metalowy kilof sto dwadzieścia osiem procent. Więc mega, mega spoko. Oczywiście farma tutaj strzał jest bardzo fajnie. Czy tam coś jest? Trzeba podejść, zobaczyć. Byle nie spaść. Coś mnie goni? Tak, gonią mnie. Trzeba zobaczyć, czasem nie ma tutaj nigdzie takich lepszych zrzutów, loot crate'ów to się nazywają. I one są naprawdę fajne. Fajne rzeczy mogą dać. Tylko z tego co widzę, tutaj ich nie ma. Trzeba iść chyba dalej. No dobra. Mogę iść dalej. Tak, tak muszę iść dalej po artefakt. Jeden punkcik oczywiście w atak. I teraz kolejne rozdroże dróg. Najpierw pójdę sobie prosto, zobaczę, jak to wygląda.
Prosto trzeba skakać. No dobra, też przeskoczę, jak będzie trzeba. Tutaj oczywiście wszystko powybijane. Tak, tu tam już widzę artefakt nawet. Z daleka. Zabijesz tego gościa. Czy to jest obsydian? Tak, to jest obsydian. To nam się przyda obsydian. Sporo tego obsydianu nam się przyda. Ja tylko zobaczę, czy się wszystko nagrywa. Nagrywa się, bo musiałem sporo czekać, aż się odrodzi cała jaskinia. A powiem wam, że nie chciałem czekać. Tutaj widzę, że już trochę mi zjechali tego, mm, tego hełmu metalowego, ale na spokojnie wytrzyma jeszcze trochę ten hełmik. Przynajmniej powinien. Czy ja teraz z powrotem doskoczę tam? To jest dobre pytanie. Czy ja tam doskoczę? Tutaj widzę, że jest jakaś ścieżka. To jest ścieżka, jakbyśmy poszli drugą stroną. O, sorry, kichło mi się. O, jest też notka, bardzo fajnie, będzie dla expa. Chociaż expa tak i tak mam mega dużo. Mimo że to jest exp razy dwa. I pomyliłem się, ponieważ te wszystkie tutaj notki powinny być razy dwa. Ale że jest event specjalny, który daje razy dwa notki, no to są notki razy cztery. Tutaj mój błąd w ostatnim odcinku. Tutaj normalnie powinniście dostać razy dwa wszystko, ale wprowadzili jakiś event, nie mam pojęcia, kiedy się skończy. No i dobra, teraz trzeba powybijać te onychy. Jeden strzał wystarczy, żeby je tutaj zwabić. I ja będę chciał lecieć po zrzut najpierw, znaczy po artefakt już. Yy, czym będę chciał lecieć? Będę chciał lecieć grappling hookiem. I myślę, że od razu tam się złapie. No i grappling hookiem mogę się tutaj przybliżyć. Artefakt zabieramy. Oczywiście lecimy do Gigantopithekusa. Mam też ze sobą spadochron, jakbym gdzieś spadł. Też na wszelki wypadek. No i dobra, tutaj trzeba je powybijać. I lecimy teraz w tą alejkę. Zobaczymy, czy gdzieś tu są zrzuty. To jest jeden akurat z prostszych, z prostszych artefaktów do zdobycia. Jest jeszcze, jest jeszcze Hunter Cave. Teraz tak patrzę, on się odrodził. Co jest ciekawe. O, teraz sporo dostałem damage'a. Zaraz zobaczę, czy czasem mi coś nie zniszczyli. Nie, jeszcze trochę jest wytrzymałości. Dobrze, wziąłem też na zapas. Przyda się na zapas. To jest artefakt przytłoczenia, czyli Lava Cave.
Mm, zapomniałem wam podać koordynatów tego lava cave'a, ale to myślę, że zrobię, jak wyjdę. No i dobra. Mm, ja bym sobie to chciał podnieść. No i świetnie. A jakieś gówniane rękawiczki. Tutaj mam lepsze. Znaczy mam lepszy schemat na pewno. Bo schemat akurat trafiłem też bardzo fajny na rękawice. No i świetnie pozabijane. Tędy jeszcze mogę pójść, zobaczyć, czy czegoś tutaj nie ma. Z tego co widzę tutaj nie ma. Mogę iść jeszcze w tą stronę. Może tu coś będzie. Tam coś widzę. Kolejne nietoperze. Dużo przepisów na zupku. Na zupki dostałem. Niby spoko. Kolejna notka. Oczywiście ja nią wejdę sobie po większego expa. I tutaj wszystko jest pozabijane. Spoko jest to, że on nie zbiera mięsa z nich, bo tak to byłoby ciężko. Mogę już kolejny założyć. Tutaj widzę, że już hapsy powoli się kończą, bo nie miałem przez chwilę założonego hełmu i już mega mocno mi zbili to. Haps moja. Okej. Ja tutaj wolę się teraz wycofać lekko. Pękł i dostaję po pięćdziesiąt obrażeń. Zamiast dostać po dziesięć. Dobra, jest. Kolejny punkt obrażenia. Tam ich jest całkiem sporo. Ale to już jest praktycznie wyjście z tej jaskini. Więc jestem w stanie tam podbiec i ich pozabijać. Przebiec po prostu chcę tutaj. O, właśnie. I teraz ich mogę tutaj pozabijać wszystkich. Oni tutaj nic nie zadają praktycznie obrażeń. No i zadają, a jak już zadają to tyle co nic. Tutaj trzeba nabrać rozpędu, przeskoczyć i jesteśmy przy wyjściu. Jeśli dobrze mówię. A raczej mówię dobrze. Tam coś się świeci, zaraz do tego podejdę. Dokładnie tak to jest yy, zrzut loot crate, dokładnie to się nazywa. Żeby tylko nie utknął, bo będzie kiepsko. A z loot crate'ów lecą bardzo fajne rzeczy. Na przykład schemat na pompę, bądź inne rzeczy, ale to już musi być czerwony loot crate, żeby takie lepsze rzeczy poleciały, ale niebieski też nie jest słaby. Legendarny schemat na koszulkę to nie. I legendarny schemat na procę. Też nie, bo mam dartsy, więc one są dużo lepsze.
Powinien doskoczyć zarąbiście. Czy ja jestem już w tym miejscu, gdzie mi się wydaje? Chyba nie. Wydaje mi się, że nie jestem w tym miejscu, gdzie bym chciał być. To za chwilę będę chciał być w tym miejscu. Nie, no to jest to miejsce, dobrze mówiłem, że to jest to miejsce, w którym chciałem się znaleźć. Yy, teraz trzeba stąd wyjść. Udając się w prawo. W te miejsce i tu już jest wyjście. No i tak, kolejne poziomy do rozdania dla goryla. Dla mojej postaci też są kilka poziomów. Myślę, że co mógłbym pójść? Rzemiosło jeszcze bardziej. Jeszcze mam jeden punkcik, to mogę rozdać go. Rzemiosło. Myślę, że do trzystu procent na spokojnie dobiję. No i dobra, trzeba podlecieć do góry i będzie git. O nie, zleciałem. Byłem, jak ktoś nie wiedział, jak się zlatuje, no to trzeba przytrzymać prawy i kliknąć. I puścić znaczy się. I wtedy nie, małpa nas zrzuca. No i dobra, wyszliśmy. Mały lag na wyjściu. No i mamy pierwszy artefakt przetworzenia. Na chwilę obecną położę go w bazie. Chyba że koło bazy jakoś zrobię miejsce. No i dobra. Tutaj widzę, że już stoją przy mojej bazie zwierzaki. To ja oczywiście to zabiorę, to wyrzucę. To chciałem wyrzucić. To. To wszystko zabieram. Idę odłożyć do Smithy. Oczywiście to trzeba wszystko ponaprawiać. Ile mam minut? Odcinka dwanaście. Myślę, że całkiem ok z czasem jest. Goblin mnie zaatakowało. Nie wiem, jakim cudem. No dobra. Myślę, że jeszcze pójdę oswoić jedną rzecz jednak. Tylko zabiorę sobie mięsko. To już mogę wyrzucić. Tym mogę się żyć. To jest oczywiście Prime. Najlepiej Prime zbierać z alf, ale niestety z alfy za szybko tego Prime'u nie zbiorę. No dobra. Nadawać trzeba longnecka. I można iść oswoić jednego dinozaura. Tylko żeby nie było za jasno.
O. Dwójkę chcę. O właśnie. No i teraz jest git. No i teraz trzeba się przejść trochę tym Giganotopitekiem na prawą stronę, tam przy niedaleko, w sumie przy praktycznie już Alfa Carnotaurusie. Trzeba będzie no, jakoś przylurować sobie pewnego dinozaura. No i dobra, gdzieś tutaj on powinien być. Zaraz tutaj pójdziemy w tą stronę i będzie git. Tutaj są oczywiście Bronto. Myślę, że na, za niedługo pójdziemy sobie do kolejnego cave'a. Kolejny artefakt. Mm, to będzie Hunter Cave, który znajduje się około, nie wiem, gdzieś około osiemdziesiąt na pięćdziesiąt. Może takie koordynaty będzie wejście do tego Hunter Cave'a. Yy, dobra, to mogę zabić. I mamy tutaj naszego dinozaura, który ma poziom dwunasty. Oczywiście ja będę chciał go złapać w wolę. O ile się da. A się nie da, widzę. No to niestety trudno się mówi. Już się dosyć szybko pójdzie usypianie go darcami, bo darcy są lepsze od tranków. No i dobra, zobaczymy zaraz, jakiego będą statystyki. Nie ma za wysokiego poziomu. Mm, no i dobra, już zaczyna uciekać, to bardzo dobrze. Bardzo dobry znak dla mnie. No i śpi. Śpi. Tylko potrzebujemy odpowiedniej ilości majowerek dla niego. No i dobra, mamy. Teraz muszę wziąć majowerki. sześćdziesiąt starczy. To oczywiście wyrzucam wszystko. Mogę mu już je wpakować. A jak miałbym odrodzone hapsy, mógłbym spróbować z Alfa Carno, który niestety zbliżył się dosyć blisko. Myślę, że na następnym odcinku możemy go spróbować zabić. Tylko na pewno nie Giganopitekiem, bo zginie na sto procent.
Tylko jak już to moją postacią z na przykład kuszy albo czegoś takiego. Dobra, ja myślałem, że go odluruję. Będę musiał odlurowywać, bo coraz bliżej podchodzi. Tam widzę, że z tego się z nim bawi. Teo się oswoi za jeszcze jedną jagódkę. Ile ty masz głodu? No mało, mało. Za mało, żeby zjeść. Tam widzę, że już go porobił. Tego Stegosaurusa. Martwi mnie to trochę, bo zaraz tu może podejść. A Doedicurus nie, nie należy do najszybszych zwierzaków. No i czy się oswoi? Oswoił się. No i dobra, mamy Doedicurusa. Poziom siedemnasty. Nie jest to najwyższy poziom. Jest to poziom, bym powiedział, tragiczny. Ale potrzebuję jak najszybciej Doedicurusa. Po to, by, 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 by mieć już kamień. A tutaj widzę, że mnie zaatakował Mikroraptor. No i niestety mam oślepienie. No i dobra. Mogę lecieć dalej. Chodź tu Doedicurus. Nie wiem czemu, ale nagle zaczęły się tu pojawiać mikroraptory. Martwi mnie to, że one się akurat tutaj zrespiły. Myślę, że będę musiał je powbijać karabinem. A to w swoim czasie. Mam od tego w sumie też pistolet. Hmm, tylko teraz tak. Yy, gdzie jest ten Doedicurus? Idziesz, idziesz. Dobra. Wrócę z nim do bazy. No i myślę, że się z wami już będę chciał pożegnać. Tam widzę kolejnego. Tego dziadaka. Myślę, że mogę go zaraz też pójść zabić. Dobra, Doedicurus, stój. No to tego Mikroraptora idę zabić z mojej broni. O ile go wyczaję, zanim on mnie obezwładni.
On gdzieś tu był, pamiętam. Tylko w którym miejscu teraz go znajdę? Hmm. O, dobra. Chyba już go ktoś znalazł z moich dinozaurów. Widzę, że to był trajk. Bardzo fajnie. Czy ja wtrafię? A, nie wtrafiłem. Dobra, ja go ułożę z powrotem. Jakoś ładnie. No i jest ładnie. Tutaj ich też mogę poukładać jakoś ładniej. Tutaj widzę, że Doedicurus idealnie się ustawił. Wystarczy dostać na niego goryla. No i mamy kolejnego dinozaura. No i oczywiście artefakt. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Do usłyszenia się ciepło i siema.